Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Już jutro są walentynki, znaczy dzisiaj chyba, chyba że to wrzucę jeszcze dzień wcześniej. E, w każdym razie ten film jest planowany na walentynki rano i jedną z ofert, które możecie kupić, jest Tiger-Maus, czołg, który kiedyś dostępny był tylko i wyłącznie w skrzynkach. No, czołg według mnie bardzo przyjemny do grania, z tego co pamiętam, chyba że się coś zmieniło, dawno już nim nie grałem. Załoga jest oczywiście z innego czołgu, ze sety, więc pod nią zrobiona trochę. A też jest wentylacja, rammer i hardening. Także idąc tym setupem, sprawdźmy, czy ten czołg jeszcze nadaje się do gry. Oczywiście z tego co mogę pamiętać, nie jest the best, ale jest bardzo przyjemny do grania. Szczerze mogę polecić, mam nadzieję, że też za głośno nie mówię. Dziękuję wam bardzo za pięćdziesiąt cztery subskrypcje. Lecimy dalej z tematem. Także z tym pięknym kamuflażem jesteśmy na mapie Malinowka. No nie jest to wybrana mapa dla Super Heavy'ka najlepsza, no ale cóż, zróbmy z tej sytuacji wszystko najlepsze, co się da i najwięcej uzyskajmy. Chyba już wiem, dlaczego raz jestem cicho, raz jestem głośno. Po prostu YouTube to wyrównuje, a ja czasami dobijam do czerwonego pola i czasami mnie za cicho słychać. Niestety jeszcze z tym mikrofonem się trochę poznaję. Mam go już dwa lata, ale nie używałem tak za bardzo, na Discordzie raczej nie narzekali. W sumie kupiłem go, bo narzekali właśnie na Discordzie na ten stary, więc ten jest super jak na razie. E, no, chciałem go mieć bliżej w ogóle twarzy, ale niestety e, kumpel w akademiku postanowił zepsuć mi ramię, więc teraz jest tak. Poza tym i tak chwilowo nie mam na to ramię miejsca. E, więc gdy dotoczymy się na górkę, bo w sumie tym czołgiem coś innego, no to chyba nie ma sensu, a no niestety jest, jest to wolny czołg, ale tak płomień sugeruje, że będzie szybki. Wygląda potężnie, to muszę przyznać. Alfa na poziomie pięćset trzydzieści, dwanaście sekund przeładowania. Goldzik trzysta jedenaście penetracji, zwykłe dwieście czterdzieści, oczywiście spada z dystansem. Niestety gold trochę bardzo, ale też te pociski w miarę szybko latają, dziewięćset i tysiąc dwieście. Oczywiście szału nie ma, ale jest to zadowalający poziom. Pozwoli tak trochę prefire zrobić, tak bardziej wyczuwalne. Nie trzeba od razu celować pół kilometra przed, przed czołg przeciwnika. Bitwa jest na dziesiątki, my jesteśmy dziewiątym tierem. Czołg ogólnie pancerz ma. Pancerz posiada. Oczywiście lepiej się sprawdzi w miejskich i trzeba kryć dolną płytę, bo to jest po prostu płyta, w którą coś może wejść. Niestety, może w nią wejść dużo. No ale już pomijając ten etap, no to po prostu a zajmuje czas na mapie Malinowka. Już, o, może coś się uda postrzelić.
Niestety bez przebicia pancerza strzał do Pattona mógł być bardziej korzystny. Ale niestety zły target wybrałem. No ale cóż. Zdarza się i tak. A teraz grunt, żeby nie dostać, bo tu jest jeszcze dość długi przejazd, na którym jestem widoczny i mam wrażenie, że tu mnie mogą mocno, mocno ścisnąć. Robię co mogę przy czerwonej linii, a tutaj już powinno być bezpiecznie. Jeszcze stąd mnie mogą widzieć. Artylerii na szczęście w tej bitwie nie ma. A jak już byliśmy w temacie misji, jest raz misja zrobiona, teraz tylko muszę zrobić na nią wyróżnienie. No i drugie, zniszcz pojazd przeciwnika taranując go. To jest już misja. Och, no i jednak, no i jednak się znalazł ktoś łakomy na kąsek, którym jest Tiger-Maus. Tiger-Maus. Miałem dzisiaj grać kolejną misję próbującą T D piętnaście uzupełnić. No ale zobaczyłem, kurczę, na uh, launcherze gry, że Tiger-Maus będzie w sprzedaży. W sumie fajnie, nie? Bo to czołg kiedyś tylko w skrzynkach. Fajnie, że takie czołgi wychodzą do ludzi. Ja bym z chęcią zgarnął B Z sto siedemdziesiąt sześć, no ale to się raczej nie wydarzy. A, także no. Jedne święta, które nie grałem i dopiero po świętach się dowiedziałem, że czołg był O P. Ale niestety mnie to ominęło. A i teraz ludzie, no co prawda taki trolujący czołg, ale ten. Dobrze, skoro już tu jesteśmy, tu jest Jagdtiger. Jagdtiger, aha, bo to jest projekt, to jest ten ósmego tieru. On był chyba w tych samych skrzynkach, albo w skrzynkach o podobnym troszkę później. Mam nadzieję, że się dobrze ustawiłem na kątowanie. Okej. Jagdtiger zniszczony. pięćset. Ten pierwszy strzał nie był celny? Że... Czy nie zadałem damage'a teraz? Coś się tu zbugowało według mnie. Musimy zobaczyć to na ekranie końcowym, bo to wygląda, jakbym nie zadał damage'a całkowicie. Tu strzeliłem w ziemię. Przyznam, moja wina. O, ten patonik, on tu blisko podjedzie. Ja niestety depresji to aż tak mocnej nie ma. Mogę spróbować jakiś kąt stworzyć, ale to też jest niebezpieczne z góry. Chociaż tutaj... Tu dobrze. Jak on już sobie strzelił. No, no miałem szansę, miałem szansę, bo tam garnek mu ładnie wystaje, on ma duży garnek. Tutaj do krawędzi się boję podjechać, chociaż ten Batchat, Batchat tam próbuje coś zrobić. No i I S trzy robi nam plecki. Dobrze, ale I S trzy tych plecków aż tak szybko nie zrobi. Tutaj naprawmy błędy. pięćset czterdzieści pięć, no to jest przyjemne jednak, ta alfa w tym czołgu. D P M w ogóle to ma chyba w miarę spory, nie? Bo to nie ma aż tak mało strzałów na minutę. dwanaście sekund przeładowania jak na alfę tego poziomu jest, jest, jest super. Mm. Tutaj może nie.
Obiekt dwieście pięćdziesiąt. Siadło. Się odbija. Grunt to nie patrzeć bezpośrednio w przeciwnika, bo wtedy mamy i przednią płytę i coś, a tak to zwiększamy wszystkie możliwe kąty. I tak naprawdę nam się skuteczny pancerz, pancerz pogrubia. Także tak jak mówię, grunt to nie patrzeć. A tutaj liczyłem, że to wejdzie akurat. No jeszcze F V. No to jak już F V przyjedzie, to, to trochę po mnie. Jakby ten zginął, by miał misję zrobioną. Dobra. E, teraz trochę zostałem styrany, widzimy się na tablicy wyników. No team dał się trochę ponieść, nie powiem, że to był najlepszy play z mojej strony, ale też nie był najgorszy, nie? Także zobaczymy, zobaczymy tablicę wyników, czy jednak tam się coś zbugowało na tym hitlogu, bo to wyglądało, jakbym za pierwszym razem nie, nie zadał damage'a. Możliwe, nie zauważyłem, że to był krytyk. Także widzimy się na podsumowaniu. Pierwsza bitewka zakończyła się remisem i tak jak mówiłem, pierwszy strzał siadł. To był strzał jak Tiger P. W sumie tysiąc sto dziewiętnaście, nie wiem czemu to się tam nie pokazało. W drużynie, no strzału może nie ma. Jestem czwarty pod względem P D, <laughs> drugi pod względem damage'a, to jest bardzo zły wynik jak na moją drużynę. czterysta damage'a, szacun, dostaliśmy od przeciwnika w gratisie, bo sam we mnie wjechał. Szkoda, że się jeszcze nie zabił, ale spoko. sześćdziesiąt cztery tysiące, dwadzieścia tysięcy poszło na automatyczną naprawę. Amunicję jeszcze miałem, bo zmieniłem, dokładałem golda. Także trzeba by jej troszkę policzyć. Pewnie około tysiąca za strzał. osiem strzałów, tysiąc trzysta. No, no to takie powiedzmy dziesięć tysięcy trzeba odliczyć i pięćdziesiąt tysięcy za, za zremisowaną bitwę. Wynik dziewięć tysięcy sto. No taki W T R to można by fajnie utrzymać. Także widzimy się w następnej bitwie. Wylosował się Erlenberg. Na szczęście na dziewiątki, na szczęście w końcu jest to mia-, mapa chociaż z kawałkiem, z kawałkiem miasta, więc lecimy do miasta się pobawić. Demon prędkości to to nie jest. Ale może chociaż się uda pokazać jego prawdziwe oblicze, bo faktycznie na ten pancerz idzie przyjąć magiczne obrażenia, w sensie zablokować. I, i działko też robi robotę, bo jednak ta alfa pięćset trzydzieści z tą może penetracja szałowa nie jest. dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, chociaż no, można nią operować, to nie jest tak, że też to jest niegrywalne. A, także to jest naprawdę przyjemny czołg do grania. Jeden w sumie ze skrzynek, który chciałem mieć, tak realnie jak go zobaczyłem, zobaczyłem jakiś gameplay nim, to chciałem mieć. Czy warto go kupić? Nie wiem, to zależy od waszego stylu i co, czy macie co robić z pieniędzmi. Ja nawet nie wiem, ile on kosztuje. Mm. Także cieszę się, że trochę mam go ze skrzynek. Tak, to może by mi było szkoda. Na pewno bym go bez skrzynek nie kupił. X M mi się nie podoba to, że ty mnie widzisz.
Na pewno bez skrzynek bym go osobiście nie kupił, bo po prostu jakoś gorzej to brzmi. A kupować skrzynki, a kupować czołgi. I chyba Wargaminga dobrze o tym wie, bo w sumie te skrzynki są coraz częściej i coraz więcej. <clears throat> T dziewięćdziesiąt pięć, no to załadujmy golda. Ja wiem, że już byłem w połowie ładowania, no ale trudno. Poczekajmy. T dziewięćdziesiąt pięć jakoś trzeba będzie wyjaśnić. Mam nadzieję, że wyjaśnię go, zanim on wyjaśni mnie. Jak załadujemy, to Skoda może zniknąć, o ile tam jeszcze czeka. No, no, no dobrze, no. Nie trafiłem w Conquerora. Może to znowu ten problem z shiftem moim. W sensie, że ja klikam za szybko, nie że mam problem z klawiaturą. O, dzień dobry panu. Czemu się ewakuuje? Kolega zostanie na dłużej, pogada. pięćset trzydzieści, no i to jest jakiś damage. Tutaj fajnie B Z, że się cofa, ale mógłbyś, mógłbyś pomóc. No tutaj niestety pod można potrafiać. Spejtować go tak troszkę. Ui. No nie nudzi ci się takie stanie i czekanie? O, kurczę, nie nudzi mu się, bo trafia. Jakbym trafiał, też by mi się nie nudziło. I w gąsienicę. To nie jest dobry wynik. Strasznie mnie zjechali. Dobrze, to zmiana trochę podejścia. Batczacik, dzień dobry. Dwa, jeden, jeden. Batchat, don't go. To mój błąd. Mogłem się ustawić jakoś ładniej. Mm. T dziewięćdziesiąt pięć ono mnie przebiło w wieżę, ale też czekał, aż załaduje golda, no. No jest to, jest to taki. No goldem to wiadomo, to goldem to i Eseta i Maus teraz nie jest pancerne. Takie się już te gry zrobiły, że nie ma lekko. A, no. Dzisiaj pewnie jeszcze wbiję streamek. Znaczy bez sensu to mówię, ale na Epiku jest nowa gierka gratis. Komuś, no tak się nie robi kolegom. Że to nie chciało wejść, to akurat mogło już wejść. No wychodzi, że pierwsza bitwa na Malinówce jest lepsza i ten czołg się bardziej nadaje, kurczę, na Malinówkę niż, niż do miejskich map. To też już powinno wejść. Ale cóż, no. Conqueror to w sumie nie wiem, gdzie mnie przebija. Dolną płytę wystawiłem? No oczywiście, że musiałem wystawić dolną płytę. Dobrze, to zagrajmy bardziej pasywnie może, co? Jak tu się ustawimy. Czekajmy, aż ktoś tu będzie jechał.
I dobrze go wyczułem, tylko teraz mamy pewien problem, bo ich jest dużo. Mają przewagę dział i mają przewagę życia. No dobrze, no dobrze. Na razie się to zapowiada jakoś. Ja wiem, że szału nie ma, ale jest, ciągle walczymy. Niż pojazd przeciwnika zabić. Czyli jakbym w kogoś wjechał, zabił go z tarana, mając sto życia, ale jemu zadał czterysta, to misja jest zrobiona. Ile kili? dwadzieścia pięć procent uszkodzeń. No to T dziewięćdziesiąt pięć na B Z jest odporny, to jest jego zdecydowana zaleta. Mi tutaj w końcu weszło, siadło, wszedło. Jedno z tych trzech proszę sobie wybrać. O, także cóż. A mam nadzieję, że on tam jeszcze ładuje. Dobrze, ale fajnie mi się w sumie gra. Pojedźmy jeszcze trzecią. Widzimy się na podsumowaniu bitewki. Także tutaj w końcu zwycięstwo. Kasa całkowicie inna. A tu chyba misja zrobiona z tego co widzę. A Skarb Święta Walentego to chyba jeszcze są już misje na walentynki. Może cały ten event już trwać w sumie. dwa tysiące siedemset damage'a w pięciu strzałach. Wynik jest super, prawda? W pięciu przebitych strzałach. Trzeci w drużynie pod względem P D i trzeci w drużynie pod względem damage'a. Tutaj Emil jeden ładnie nastukało, szacun dla niego. A my druga klasa, sumarycznie osiem tysięcy siedemset. To nam trochę spadło. Więc co? Lecimy trzecią bitewkę, a jeszcze podsumowanie. osiemdziesiąt sześć tysięcy, dwadzieścia za naprawę i czterdzieści za amunicję. No to i tak byśmy byli na plusie, a pamiętajcie, że strzelam goldem. dziesięć strzałów, osiem chyba to był gold. Także weźmy sobie jeszcze jedną modyfikację polową. A, czy tam standardową, jak się to nazywa, bez żadnego tam wykupywania i widzimy się w bitwie. Zawsze mi się myli odpauzowanie nagrywania, bo ja sobie pauzę w O B S robię zamiast to ciąć później. Nie mam na razie softu do, do obróbki wideo, aby się przydał może w przyszłości. Więc to wygląda jak wygląda, ale mam mam nadzieję, nie wrażenie. Mam nadzieję, że to jakoś, jakoś jest oglądalne. Tak jak mówię, dzięki wielkie w sumie za całą waszą aktywność. Fajnie widzieć, że, e, że to jakoś działa, że to jakoś funkcjonuje. Jestem w szoku w ogóle, ile to robi wyświetleń. Ja wiem, że mało ludzi zostaje w ogóle do tego momentu. Raczej tak średnio oglądają po dwie minuty i mówią nara. Yy, także może to się kiedyś poprawi. Nawet pojedyncze sztuki, ja nie mówię, żeby każdy zostawał, ale fajnie. Tak jak mówię, ja to trochę robię, żeby ktoś sobie w tle puścił, pooglądał. Ale może wróćmy już do bitwy. Albo może jeszcze nie wracajmy do bitwy. Wargaming ostatnio mocno, mocno reklamuje i dużo zainwestowało w, in-, w reklamowanie właśnie projekt C V, C V, C W, C W, przepraszam, C W. I e, nie wiem, na razie mnie ta gra nie kusi. Jakbyście mieli jakieś inne spojrzenie na to, to z chęcią w sumie mógłbym wypróbować. No ale tak, bez, bez zbędnego przekonania trochę.
O, ja aż tak skręciłem, to chyba mi sklikowałem sobie klawisz, jak patrzyłem. Dobrze, no ale cóż, dziewięćset damage'a i jeden strzał na, na bombę. Dobrze, a ja postrzeliłem, to jest piątkę, to nawet lepiej. To nawet lepiej. Dobra, a jeszcze też na Epiku odebrałem teraz za darmo Formuła jeden Simulator Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i w planach mam tą gierkę ograć. Także pewnie będziecie mogli się spodziewać tego jakiegoś filmu. Jakiegoś czegokolwiek. Żeby, żeby no, albo streamka. Może zrobię streamka, a później powycinam z niego odcinki. Mm. Wtedy by się już przydało jakieś coś do edycji tego wszystkiego. Ale, ale no, na razie jest jak jest. W dolną płytę nie weszło. Na szczęście on mi też nie zadał. No dobrze, obiekt wyjaśnij gościa. Mówiłem wyjaśnij. Bożu. Ja tu chciałem zadać damage tarana. Ale nie idzie. pięćset sześćdziesiąt, dwa tysiące damage'a. To jest, <laughs> kurczę, naprawdę dobry czołg. Nie będę ukrywał, jest naprawdę dobry. Teraz jakbym w niego wjechał z tarana, za późno. Ten czołg jest za wolny na tarana, to ktoś musi być jak tamten. Mm. Przeciwników, żeby sam w ciebie wjechał. A może nie, może podziękujmy obiektowi. Słusznie nas odciągnął od tego pomysłu, żeby tu się pchać i tu się cisnąć. Fajnie już tamten strzał, strzał siadł. osiemset U D S, U D S tu jest. Ale za mało tego U D S-ka trochę. A ten obiekt tam przeszkadza, no. Nie da się ukryć, ten obiekt tam przeszkadza. Więc zróbmy może taktyczną dywersję. A na środku będzie stał Pershing. Pershing, który może się nie spodziewa oporu. Z tej strony. No niestety mnie przebił. Dobrze. Czemu ja się mam wycofać? To my jesteśmy w bazie. To jest spotkaniowa bitwa. Mam tylko nadzieję, że się lepiej ustawiłem tym razem. A przeładujmy na golda. Akurat teraz jak wyjechał.
Przegrywamy pod względem życia, także może lepiej warto by było tego nie, rozrzut, nie podchodzić rozrzutnie do tego tematu. Pershing będzie wyjeżdżał, jak będzie chciał resetować. To jestem praktycznie pewien. No, ale troszkę ciężko, troszkę ciężko mu będzie zresetować, jak Tiger jest tak dobrze ustawiony. Się ja, że tak... A jednak trafił w gąskę skubany. Nie przebito pancerza. Ja bym chciał w sumie, to mi nie, nie na rękę siedzieć w bazie. Ja z dwojga złego wolę damage. Siema. Więc zróbmy damage'ową krucjatę może tym razem, co? Tutaj nie. Trochę wystawiłem jak debil. Ale może, może się to uda. Stop cap. trzy tysiące siedemset damage'a. Ja nas kapują, tu nie ma co. Pershing zapomniał o mojej obecności. cztery tysiące dwieście! Nie ma źle. To jest naprawdę skuteczny czołg. Trzeba mu to przyznać, że, że jest skuteczny. Także czy chcecie, sami sobie rozważcie. Ja wam nic nie sugeruję. Jedyne co to takie quick review, że to faktycznie czołg, który ma, ma dobry balans tego pancerza, ma dobry balans tej arm, armory, dobry ba- balans armaty. Więc polecajka. Jeśli, jeśli rozważacie, a chcieliście zobaczyć, jak się nim gra, no to macie takie małe preview. sto cztery tysiące, no może zarobki nie są aż takie szałowe, chociaż na golda przełączyłem w jednym momencie, to na pewno będzie, będzie drożej, bo gold kosztuje cztery razy tyle praktycznie, co, co zwykła amunicja, więc, więc też się to jakoś przelicza, no. Także mam nadzieję, że się podobało. Zróbcie co chcecie i bawcie się dobrze. Komentarz, like, subskrypcja, wszystko będzie super, ja będę bardzo wdzięczny, a i tak większość z was pewnie nie dotarła do tego momentu, ale trzymajcie się, życzę wam miłego dzionka i miłych walentynek, trzymajcie się, siema.